Międzynarodowy Dzień Walki z Rasizmem to dzisiaj. Te bębny, które słyszycie, które widzicie, ludzie przebrani w odpowiednie stroje i fajne, ciekawe i rowery do tego wszystkiego. Generator, który produkuje prąd, a ten prąd idzie w głośniki i za moment pojawi się muzyka, to jedno. Ale drugie, to to, co po mojej prawej stronie. Nie reklamujemy, nie reklamujemy, ale no, jak ciężko jest być dzisiaj człowiekiem, jak ciężko jest zarabiać. Jesteśmy najpierw ludźmi, potem narodami. No, czasami trzeba być samochodem, żeby zarobić również.
Ustanowiony przez Organizację Narodów Zjednoczonych, upamiętniający masakrę z 1960 roku, która miała miejsce w miasteczku Sharpeville w Republice Południowej Afryki. Policja otworzyła ogień do czarnoskórych demonstrantów sprzeciwiających się polityce apartheidu. Zginęło wtedy 70 osób, a około 300 było rannych.
Pierwszy dzień wiosny. Z czym się wiąże pierwszy dzień wiosny?
No na pewno z tym, że świat jest kolorowy i to także jest dzień ustanowiony przez Organizację Narodów Zjednoczonych. Jest to dzień upamiętniający masakrę z miasteczka Sharpeville w Republice Południowej Afryki, gdzie zginęło 70 demonstrantów, ponad 300 było rannych. Demonstracja dotyczyła sprzeciwiania się polityce apartheidu. I jest to dzień, Międzynarodowy Dzień Walki z Rasizmem i wszelką nietolerancją.
Białej Podlaskiej widzę, że istnieje dość liczna grupa ludzi, którzy się, no nie wiem, jak to nazwać, włączyli w akcję?
Myślę, że jest nas sporo i może być nas więcej.
No właśnie, gdzie się spotykacie, jak to wygląda, jak się nazywacie, pod jakimi auspicjami działacie, jak się spotykacie, gdzie?
Jesteśmy ze skłotu Zakaźmy, organizujemy się sami, bez żadnej pomocy, organizujemy różne koncerty, wystawy, różne warsztaty, a także projekcje filmów.
Żeby do was należeć, trzeba być kolorowym. W sensie kolorowego stroju.
Myślę, że po prostu trzeba być tolerancyjnym i być otwartym po prostu na ludzi.
Co dzisiaj mam na Placu Wolności?
Dzisiaj właśnie miała być jeszcze capoeira, ale ze względu na... Nie dopisała nam trochę pogoda. Mamy rowerowców, będziemy jeszcze grać sambę i jeszcze będą pokazy fire show. I także będzie jeszcze pokaz graffiti.
Wszystko dzisiaj na Placu Wolności?
Tak, dzisiaj.
Z okazji Międzynarodowego Dnia Walki z Rasizmem.
Tak.
Rozdajecie również ulotki.
Tak, rozdajemy ulotki.
Jak są odbierane?
Właśnie dotyczą tego, co dzisiaj się dzieje i dlaczego dzisiaj tutaj jesteśmy.